Podczas sierpniowych Dni Otwartych Domu Gerharta Hauptmanna w Jagniątkowie otwarto czwarty Karkonoski Przegląd Monodramów i Małych Form Teatralnych monoKARK dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tym razem z monodramem Słoń wystąpił na scenie Hali Rajskiej Dariusz Siastacz z Teatru imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu.
Wystąpiłem w monodramie Słoń. Monodram jest bardzo ciekawą formą, dlatego że jest e, przede wszystkim niskobudżetowy. A już tak bardziej poważnie trochę mówiąc, to jest to szansa dla aktora, który ma ochotę w jakiś sposób podsumować swoje umiejętności, swój warsztat, swoje osiągnięcia dotychczasowe i gdzieś, gdzieś wyznaczyć sobie gdzieś jakiś poziom, określić siebie, gdzie ja jestem zawodowo, w którym momencie tego zawodu. Monodram jest poza tym utworem scenicznym bardzo dobrym, dlatego że nie ma się na scenie konkurencji. Gra się, jestem tylko ja i, i widz. I mam szansę ja przeprowadzić z tym widzem rozmowę na jakiś interesujący mnie temat. Skoro widz przyszedł, to znaczy, że jego temat też interesuje. I teraz możemy przejść dosyć płynnie do tematu aktorstwa. Będziemy do tego jeszcze wracać, będziemy się tymi poziomami e, mieszać jeszcze. E, więc co to jest to aktorstwo? Ja bym chciał zobaczyć takie aktorstwo, kiedy ja nie widzę, że aktor gra. Ja widzę aktora prywatnie, którego znam z imienia i nazwiska, z którym siedziałem i piłem kawę. Ja go widzę teraz na scenie. Obojętne, czy on jest w kostiumie z, z średniowiecza, czy we współczesnym kostiumie. Natomiast on swoim wnętrzem i swoim umysłem daje mi szansę uruchomienia mojej wyobraźni jako widza, że ta postać, którą ja widzę na scenie, w tych prywatnych ubra- w tym prywatnym ubraniu tego mojego kolegę, to jest naprawdę Jagiełło. I to jest właśnie, no, na tym polega z grubsza biorąc y, aktorstwo, dobre aktorstwo.
O to chodzi w aktorstwie. I tu jest właśnie szansa rzeczywiście w monodramie, bo ma się, aktor ma czas, można tak powiedzieć, dla siebie. Może z reżyserem tego monodramu rozmawiać, prowadzić niekończące się rozmowy. Dobrze by było, żeby one w pewnym momencie się skończyły i żeby przyjęto w końcu jakąś wersję ostateczną, bo nie możemy też zapominać o tym, co robimy. Nie robimy jakiejś yy, prywatnej zabawy, prywatnego nurzania się w jakichś sprawach, których na razie nie rozumiemy, a chcemy zrozumieć. My wytwarzamy produkt dla, lud- dla ludności, która ma kupić bilet i to ma być służyć zabawie, rozrywce oraz nauce tej naszej publiczności. Także to jest dosyć, powiedziałbym, ta rola tego aktora w społeczeństwie dosyć nawet bym powiedział ważna i niebanalna. Mamy w tej chwili do czynienia, spotykamy w internecie filmy nakręcone telefonem. I powstała nawet taka gałąź twórczości, że ludzie żyjący tu i teraz, dzisiaj, chodzący do takiej szkoły lub innej, odgrywają sceny ze znanych filmów. Oczywiście no, słowo w słowo powielają kwestie, które tam są wypowiadane w tej scenie, grane są te same sytuacje. Natomiast miarą wartości tego filmu, który obserwujemy, jest jakość podobieństwa do oryginału. Czyli no już, już, już doszliśmy do takiego, bym powiedział, e, ja bym powiedział absurdu. Bo nie na tym polega oryginalność, żeby po mistrzowsku powielać czyjąś twórczość. Ale mniejsza z tym, nie komentuję. Chodzi o to, że wybieram się być może w niedługim czasie na warsztaty, które mam przeprowadzić z młodymi aktorami, adeptami sztuki aktorskiej. I trochę mam, trochę, trochę mam tremę przed tym, bo zdaję sobie sprawę z tego, że świat się zmienił i no, zmieniło się też pojęcie samo aktorstwa. Dla mnie aktorzy to był <laughs> Bronisław Pawlik, To byli wspaniali nasi aktorzy, których zacząłem poznawać na ekranie telewizyjnym oczywiście w latach mojego dzieciństwa. To były lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. To jest, to są aktorzy, których ja pamiętam. Oni potrafili zagrać każdą rolę. Dzisiaj niestety trochę się to wszystko ułatwiło i uprościło. Dzisiaj wystarczy postawić sobie na statywie telefon i nagrać sobie siebie i uważać siebie za aktora. Gram też, nie tylko gram w teatrze, gram też w serialach i łatwo bardzo pada to stwierdzenie aktor. Za łatwo, bo aktor to nie jest tylko taki człowiek, który nauczy się, my mówimy tam tekstu, na zachodzie mówi się pięknie lines, uczą się linijek swoich i mówią te linijki. Na tym polega <laughs> aktorstwo. Nie, to nie tylko to jest. Dlatego chcąc być może wejść w jakiś bliższy dialog, e, chciałbym Państwu zaproponować, jeżeli macie ochotę zmierzyć się rzeczywiście z tym pięknym zawodem, bo w tym zawodzie jest jeszcze piękne to, że, że ciągle się spotyka nowych ludzi, ciągle się jest w nowych miejscach, ciągle się otrzymuje zapotrzebowanie, zamówienie na to, żeby opowiedzieć coś w jakiejś konwencji. Ja mam to opowiadać raz w konwencji średniowiecza i mam zagrać rycerza, a drugi raz mam zagrać w konwencji Powstania Warszawskiego, mam zagrać powstańca, później znów mam zagrać górnika, a na koniec mam zagrać rosyjskiego gangstera albo żołnierza rosyjskiego. Więc to jest, ja nie mogę oceniać, która rola jest dobra, aktor nie może, my nie możemy oceniać, które postępowanie, my wykonujemy pracę, na tym to polega. I to jest miara naszego, naszego, nasze, no, naszego profesjonalizmu. Dlatego, proszę Państwa, jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę zmierzyć się z tym pięknym, trudnym zawodem, proszę, nagrajcie swoje próby, swoje interpretacje tekstów znanych, wierszy Litwo Ojczyzno moja, nieznanych, anonimowych, tekstu, który napisał ojciec na przykład i i, i chciałoby się ten tekst komuś powiedzieć, nagrajcie to i przyślijcie mi. Porozmawiamy na ten temat.